Hello, witamy w odcinku pod tytułem o psie, który jeździł koleją. Mega się ekscytuję, ponieważ w końcu po półtorej miesiącu, półtorej mi-, półtora miesiąca? Po miesiącu i pół e, <laughs> jedziemy na trening agility. No, Hienka też się ewidentnie ekscytuje. Także tak, ja jestem w ogóle spakowana. Tu mam, nie, tu mam kaganiec. I na plecach mam plecak wypełniony po brzegi, ponieważ to jest po prostu większa logistyka. Jedziemy na trening, czyli jakby z punktu B do punktu A, potem z punktu A do punktu C, potem z punktu C już zostawiam w punkcie C Candy i jadę samochodem do punktu D, potem z punktu D znowu pociągiem jadę do punktu E generalnie. No trochę się będzie działo. Że teraz zostało nam jakieś piętnaście minut do pociągu, my sobie chodzimy tutaj jeszcze chwilę e, przed treningiem. No i no, ja już się nie mogę totalnie doczekać. Co tu się dzieje? Co tu się dzieje? No. Dojechałyśmy teraz, będziemy generalnie czekały jakieś pół godziny, myślę, na dalszy transport, bo dalej na trening jedziemy. Po prostu jeden z członków klubu nas podwiezie, że tak powiem. Generalnie uwielbiam to w Candy, że ona jest taka bardzo adaptacyjna. W sensie, no, są, jest dużo warunków, do których się nie zaadaptuje, zwłaszcza jeśli są tam jacyś, nie wiem, obcy ludzie, hałas, czy no generalnie jakieś bodźce takie mocniejsze, ale na przykład no jechała drugi raz w życiu pociągiem i w sumie trzeci. No i generalnie bardzo ładnie to przeżyła. Co prawda wchodząc do pociągu zdjęła sobie kaganiec, bo najwyraźniej bardzo jej nie odpowiadały pierwsze kroki w tym. O tak, teraz musisz się wyżyć. Pierwsze kroki w tym kaganiu. <laughs> Eee, trochę trawę niszczysz, dzidzia. Hiena. No tak, o. Uważaj, jesteś na smyczy. <laughs> Hiena, stój! No tak. Taka niewyżyta jesteś. Ojojku! <laughs> Dobra, spuszcza trochę emocje. W każdym razie, yy, nie wiem, gdzie skończyłam. No i bardzo jestem zadowolona z tym, że ona nie ma większego problemu. Tak samo chodziliśmy tam po dworcu, wychodziliśmy z yy, pociągu i tak dalej, ona bez problemu. No ten kaganiec w sumie ja nigdy w życiu jej nie wprowadzam kagańca. Wiem, trochę głupie, ale w sumie jakby ona jest z tym okej. W większym bądź mniejszym stopniu.
Jeszcze prostując to, co powiedziałam na temat bodźców, że ona jakby nie jest okej z bodźcami, to w sumie w sensie mi chodziło bardziej głównie o inne psy, ale na przykład w pociągu to, że byli ludzie, jakieś dziwne dźwięki z zewnątrz, pociąg się telepał i tak dalej, to jakby było okej dla niej. Także jako i my mamy ponad pół godziny do następnego transportu, to teraz sobie trochę chodzimy po mieście. Dobra, czuję się trochę jak jakiś turysta, ale taki wiecie, e, pociąg, plecak. Czekamy na dalszy transport. Ona jest taka słodka. Przyszła do mnie na murek, wskoczyła, bo siedzę na murku. Później leżała sobie pod murkiem, a teraz przyszła yy, na przytulaski. Hello, hello. E, my jesteśmy już po treningu, niestety nic dla was chyba nie nagrałam, także no przepraszam. Generalnie trening się nawet udał. Myślę, w sensie no nie było to jakieś... Um, nie był to jakiś super trening, ale no była dosyć spora przerwa i dużo błędów ja popełniałam, także yy, myślę, że w sumie tak naprawdę regularnie byłyśmy przez y, trzy tygodnie pod koniec wakacji regularnie na treningach, a tak to ogólnie no tak naprawdę od na pewno całe wakacje, to większość czasu to było po prostu wolne od treningów, także musimy się na pewno wdrożyć na nowo. Aczkolwiek, no zobaczymy, być może już te treningi faktycznie zagoszczą w naszym terminarzu na stałe. No i co? I my już jesteśmy na dworcu, czekamy na pociąg w ogóle. Yy, baliśmy się, że nie zdążymy na... W sensie bałyśmy właściwie, w sensie <laughs> no specjalnie trening był trochę przyspieszony, żebym zdążyła na pociąg i ostatecznie tak się pośpieszyliśmy, że jestem e, półtorej godziny przed pociągiem. Znaczy już zostało dwadzieścia minut i ja no trochę sobie z Candy posiedziałam, Candy sobie poleżała. O, <laughs> nie, nie zdążyłam. Tarzała się tutaj na betonie. W każdym bądź razie y, jeszcze co mam wam do powiedzenia, no to właśnie zostało dwadzieścia minut do pociągu. My się właśnie trochę poszłyśmy przejść, żeby się jeszcze trochę właśnie rozchodzić przed pociągiem i, i rozgrzać w sumie, bo się zrobiło całkiem zimno. W sensie ogólnie już jest dosyć zimno, także ja muszę kontrolować, żebym przypadkiem nie przegapiła pociągu. Nie no, jeszcze no dosłownie dwadzieścia minut. Dobra, nie mam pojęcia, gdzie ja jestem i nie wiem, czy tu powinnam być. Ale generalnie nie było żadnego znaku, żeby tu nie wchodzić. Hmm. Interesujące. Może jednak wracam. W ogóle tutaj ten dworzec jest taki jakby stary i wręcz przerażający. Generalnie na powierzchni to wygląda całkiem spoko. Chodź, Candy, może tędy się przejdziemy. A na przykład jak już są te tunele podziemne albo ogólnie wewnątrz dworca, to przerażające w ogóle brudno i tak jakby właśnie to było opuszczone.
Muszę ty się lepiej w tych śmieciach nie baw. By to było nawet nie wiem kiedy. Hiena się musiała wytarzać w czymś, bo ma zielony tyłek. By to, to jest dosyć ciekawe. Hmm. W sensie, że ktoś faktycznie jakby... Oj, <laughs> nawet nami na smycz. Zbiera psy na spacer po torach. Znaczy, y, mogę zrozumieć to, że... Kurde, wiatr wieje. Mogę zrozumieć to, że ktoś idzie, nie wiem, na jakieś pole z psem i jakby gdzieś w okolicy są tory i pies wybiegnie pod tory, ale że tak dużo psów, nie wiem, traci życie, czy po prostu wpada e, pod tory, że aż plakat zrobili. Interesujące, jak e, dla mnie, nie powiem. Co to jest? Yo. Wow. Widzicie to? Ale gigantyczna kupa grzybów. Ile by było z niej grzybowej? Oho! Czy ty Wajana... Wajana! Ej, dobra, patrzcie tam. O! Nie wiem, czy mogę niezbyt mogę przybliżyć na tyle, żeby to było widoczne, ale tam są kolejne grzyby i to nawet nie są chyba te same grzyby. Nie chce mi się tam iść, tak szczerze. O. A, ale szczęśliwy piesek. A ty, Tyrk, jesteś niby piesek. Tak, dla jasności, yy, jesteśmy już niemalże w połowie mojej pociągowej podróży. W sumie nawet ponad połowie. W każdym razie jestem teraz z Wajanką tutaj i z Kenny na spacerze i za jakiś czas jadę dalej w świat, już bez pieski. Szkoda, była świetną. Jezu, w czym ty się wytarzałaś? No, chciałam powiedzieć, że byłaś świetną kompanką podróży, ale może jednak cieszę się, że nie będę jechała z tobą pociągiem, jak ty masz być taka brudna. Czyli chyba oficjalnie to będzie po prostu vlog z długiego weekendu. W sensie, bo mamy teraz długi weekend, ponieważ we wtorek jest Dzień Nauczyciela, a w poniedziałek ogólnie mamy wolne, więc <laughs> w końcu jakieś fajne wolne, dłuższe i można delikatnie odetchnąć. No ja się cieszę. Jeśli po mnie nie widać. <laughs> No i zobaczymy, co będzie się działo. Generalnie w ogóle muszę umówić fizjo dla Candy, bo no byliśmy dzisiaj na treningu i właśnie z tych fizjoterapeutycznych rzeczy Candy dalej zrzuca tyszki, mimo że dzisiaj biegała Emki. Łoho! Wy widzicie, ile tu jest jabłek? O, o. A jeszcze dużo jest na drzewie.
Chyba wiatr wiał mocno ostatnio. E, no Candy mimo wszystko ma zrzutki, mimo że dzisiaj biegała M-ki, czyli biega czterdzieści centymetrów, normalnie biega sześćdziesiąt, więc no to jest dwie, to są dwie trzecie tego, co zazwyczaj biega, więc teoretycznie zrzutek nie powinna mieć, zwłaszcza że dostaje M S M i generalnie no ostatnio nie była jakoś mocno spięta, więc zastanawiam się, czy to bardziej kwestia po prostu emocji, bo wiadomo, była po dłuższej przerwie od treningu, więc była dosyć sporych emocjach. Nie pamiętam, kiedy my ostatnio byliśmy tutaj na tym treningu, bo my przez jakiś czas jeździliśmy do Wrocławia na treningi, natomiast tutaj no myślę, że no, minęło co najmniej dwa miesiące minęły, co najmniej dwa. Także, także mogły to, mogła to być kwestia emocji i tego, że po prostu jest po dłuższej przerwie. E, aczkolwiek... O, kolejne grzyby. Aczkolwiek nie wydaje mi się, że... Znaczy, wydaje mi się, że po prostu dużo czynników się nawarstwiło, ale i tak, no za dużo było tych zrzutek. Zobaczymy, co mi fizjo odpisze, bo już jej <laughs> zdałam raport. Um, hiena! Gówniaku mały, ty masz jeszcze siłę po tym treningu. W ogóle ona już tak świrowała pod koniec. W pociągu w ogóle mi wskoczyła dwa razy na kolana, bo po prostu raz szukała atencji, a po drugiej się nudziło po prostu. Zaraz wyszłyśmy z pociągu i po prostu odwaliło <laughs> jej, więc generalnie ona już czekając na pociąg odpoczęła po treningu. No ale po prostu jakby podsumowując to, co miałam na myśli, to po prostu e, no tych zrzutek było za dużo, więc zobaczymy, co fizjo nam poradzi. A, czy widzicie to, co ja? Ale się zarzuciło. W ten oto sposób witamy Was razem z Candy w niedzielę, drugi dzień długiego weekendu. I oj, oj. Chodź, pokaż się. Właśnie, mam wam coś do pokazania. Stój, Candy. Stój. Widzicie to? Ona ma tu wszędzie pozbijane przez te głupie rzepy ogon. I po prostu ja jej to cały czas wyczesuję na nowo, wycinam. A tego jest coraz więcej. Okej, biegaj. Boże, jak ja czasem nienawidzę ludzi. Jakby... Dobra, chwilę muszę ochłonąć. Wczoraj nas jakiś creep zaczepiał, jak czekałyśmy na pociąg wtedy półtorej godziny. Całe szczęście, jakby byłam z nim na peronie w sumie jakieś dziesięć minut ostatnio i jakby już tam byli ludzie i tak dalej.
Ale i tak to było przerażające. W ogóle to też dotyczyło się psa, bo podejrzewam, że jakbym nie miała psa, bo była tam jeszcze inna dziewczyna, która nie miała psa, to by typ ode mnie nie podszedł. Ale z drugiej strony to jest chore. Znaczy, wiecie, co mnie najbardziej przerażało? To, że ten typ niby na początku był jakby e, coś tam mówił, o jaki piękny piesek, on to się zna na pieskach, mówił, że ma pięć kotów i niby tak się przyjaźnie rozpoczęło, mimo że ja nie chciałam totalnie z nim gadać, zwłaszcza, że był pijany i w ogóle. E, także po prostu odeszłam w końcu od niego, jak za długo mi zawracał tyłek. To potem zaczęło się bardzo niemile i generalnie yy, mówił mi, <laughs> że psy żyją tak niewiele i nie warto się do nich przywiązywać. On to miał dwa psy i w ogóle i, i one wszystkie umarły tak wcześnie, także że mam się przyszykować na to, że Candy za jakieś dwa lata, czy tam pięć lat cokolwiek umrze i że w ogóle najgorszy moment był. Już wtedy byłam tak, wiecie, że jak typo mi powiedział, potem no jak mówił, że Candy umrze, to w sumie, że ja mogę nawet umrzeć szyb- pierwsza, szybciej mogę umrzeć. To był chyba w ogóle pierwszy raz taki, gdzie ja dosłownie czułam się zagrożona, że jakiś człowiek mi grozi i to było przerażające. A dzisiaj była trochę mniej interesująca sytuacja przed chwilą. Po prostu no, szli jacyś panowie z piwkiem i jeden mówił, o ja się boję piesków i zaczął okrążać nas łukiem, co było całkiem miłe nawet. A nawet jeśli to było jakby z jego przyczyny, totalnie w sensie, no, że on się bał, jakby spoko. E, no jak on, ja usłyszałam, że się boi, to przywołałam Candy do siebie, żeby nie było. I po czym ten drugi pan z piwkiem <laughs> podszedł i zaczął wystawiać łapy do Candy. Ja, no, chciałam, żeby no nie głaskał psa, kurde, bo no jeszcze on z piwem, gdzie Candy na przykład nie lubi bardzo pijaków i od razu była napięta, najeżona, ale w sumie szybko się rozwiązało, w sensie pan posłuchał się o dziwo. Ale dużo dyni ktoś ma. Chyba trzeba się wybrać na jesienne fotki. W sensie niedawno robiłam fotki i to były takie o zachodzie słońca, super i ogólnie, ale dalej ich nawet nie przejrzałam jakoś specjalnie. O mój Boże, czy wy to widzicie? No tak swoją drogą, skoro już coś nagrałam, to się chociaż przywitam. Hej, jest poniedziałek, tak. Już trochę się pogubiłam przez ten długi weekend. Dziś nie planuję nic jakiegoś niesamowitego. Raczej um, zrobimy sobie fitness zaraz jak wrócimy.